Dlaczego ludzie robią wiosenne porządki? To pytanie w Przedszkolu F M.
Bo okazuje się, że po zimie zostały w piwnicy ziemniaki, trzeba je zjeść.
Poza tym jak słońce zaświeci, to przez szybę widać ptasie kupy na szybie.
Wiosenne porządki robi się nawet w biurach. Dyrektorzy wymieniają sekretarki, a politycy posłów. Zużytych wysyłają do sanatorium na Kretę, żeby ich zreperowano.
I niektórzy poznają tam nawet ład- jakąś ładną kretynkę.
Biorą z nią ślub i mają bliźniaki z czarnymi brwiami zrośniętymi pośrodku na, nad nosem.
Moja mama to na wiosnę wymienia grube rajtki na pończochy samonośne, co się przyczepiają szczypcami do majtek.
A tatowie ściągają wreszcie wełniane skarpetki i mogą wywietrzyć nogi na słońcu.
Fu! Nogi się myje, a nie wietrzy, drodzy panowie.